Sobie, ale on o tym nie wie, ale mm, na swoim kanale on o tym nie powie.
No.
Siema. Yy, <clears throat> tak, powiem ci jedną rzecz.
Siema. No.
Ogólnie. Yy, wiem, że odszedłeś z kanału, tak?
No.
A powiedz mi, do, dlaczego?
<clears throat> No. To wytłumaczę wam, znaczy tobie prosto, prosto w twarz. Jakby, że no, było to fajne do czasu. No, mega fajnie było nagrywać, no ale po jakimś czasie ja to robię po prostu z chęcią, bardzo mi się podobało to. No ale po jakimś czasie po prostu jakby miałem dość. Jakby no przestałem, jakby mogę nawet odejść tak od Ro- Roxendy na przykład, że na przykład on mega fajne filmy robił, dużo wyświetleń. Ja też na przykład mam dużo wyświetleń, fajne filmy według siebie robiłem, ale po prostu no, jakby, no sensu to sens w sensie nie miało sensu. Jakby no trochę mi nie chciało się też tego montować. Po prostu ja bym nie wrzucał takich normalnych. To jakby nie, nie wywalę tego kanału na śmieci, bo pewnie jeszcze to wrzucę kiedyś, ale po prostu jakby no jakby robiłem to z chęcią, z pasją, a teraz po prostu jakby tak powiedzieć, że
Już tego nie chcę zrobić.
straciłem, z- y, straciłem jakby
Tą przyjemność tego robienia.
tak przyjemność jakby robienia, chęć robienia tego, jakby no nie będę się najprędzej y, robić to na przykład, gdzie mogę się pojawiać na kanale twoim na przykład.
Dobra, stop, stop, stop. No, dobra. Na kanale raczej też nie będziesz się pojawiał.
Na kanale może, ale zobaczymy.
No, ale powiedz mi jedną rzecz. Będziesz na tych Frankowicach? Będziemy mieli filmy?
Na moim kanale nie, ale na Frankowicach będę. Bo grać jakby będę, spoko, ale nagrywać po prostu nie będę.
Dobra, ale yy, też to jest taka poważna sprawa. No i tak szczerze, jakby przez to byłeś zawsze taki szczęśliwy, jak ty nagrywałeś, taki jakby shortsa robiłeś kiedy, live'a, ktoś tam ci napisał, a ty od razu tak odchodzisz. Możesz chociaż poinformować tak no, dokładnie, dlaczego i co.
Nie wiem, no bo jakby i tak te live'y się znowu zblokowały. Jakby ja to robiłem z pasją jakby, bo chciałem, ale teraz po prostu Jakby się nazywa. Ten, ten short, który teraz zrobiłem, no to był ostatni, os-, ostatni mój short sprzed, nie wiem, nawet rok, czy nawet nie.
A właśnie. O właśnie, no ile, in, ile nie będziesz nagrywał?
To już zależy, nie wiem, tego nie wiem akurat.
Do końca roku?
Nie wiem, ale to właśnie to nie wiadomo, mogę nawet powrócić za tydzień, nie wiem. To właśnie zależy, no nie wiem właśnie.
Od ciebie to zależy.
No jakby, no nie wiem kiedy powrócę, to, to jest to, to nie wiem. No ja tak szczerze chyba nigdy nie powrócę, no.
Mm.
To jest to zależy, zależy jakby kiedy nałożę na to chęć, ale powrócę nagrywać to nigdy nie powrócę.
Nie, nie możesz. Nie, nie możesz, nie. Nie! Nie pozwolę ci na, nie aż na zawsze, nie. Widzowie, jak y, nie, nie mogę nagrywać, y, z, y, bo nie mam nikogo, a muszę nagrywać na daily, nie?
O, tak. No.
No i co? To jest trochę przere-, no trochę smutne, że wiesz, miałeś tak dużo subów, fajnie było. No ty nag-, i ty nagle cisza taka.
A wiesz, ja na przykład, ja tak szczerze, ja nagrywałem dokładnie, już czekaj, bo nie to tak szczerze, ja nagrywałem od siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego
Czyli jakoś dwa miesiące.
aż do,
Trzy.
do siódmego września.
No to...
Bo ja kanału nie usunę, tak jak na przykład, żeby wiesz, mogli sobie film oglądać lub te shorty, no ale jakby no, lubiłem nagrywać, ale teraz jakby odeszła mi chęć.
To jest trochę smutne, ale dobra, poczekaj. Dobra, naprawdę trochę, trochę to jest smutne. Ja musiałem coś zrobić takiego, ale dobra.
No, no.
No, to jest... To nie jest... To nie jest kłamstwo. To jest naprawdę. Przecież byśmy nie byli tacy smutni aż.
No ja naprawdę widzowie, no, ja odchodzę po prostu, no. Dla niektórych może być, już to źle raz powiedziałem, niektórym może być smutno, niektórym i nie, ale na przykład widzom moim, czyli jeżeli ktoś po prostu lubi mnie oglądać po to, że zostawi tego suba przez to, że mnie na przykład lubi, no to, no to będzie mu po prostu smutno, że odchodzę. Yy, moje filmy się już jakby nie będą pojawiać no, bardzo długo.
Mm. Ale też jest jeden taki minus, że mogą cię odsubować. Wiele osób. Wielu osób.
To tak szczerze jest dla mnie, no, Ja to mogę powiedzieć trochę inaczej niż zawsze mówiłem, że mnie to trochę można powiedzieć, że ten kanał już jakby nie obchodzi trochę.
Czyli rozumiem.
Jakby, no nagrywanie było bardzo fajne jakby, ale no już reszta nie wszystko wyszło.
Okej. Hmm. Czyli to jest, to jest naprawdę smutne. Nigdy nie, nie będziesz nagrywał.
No.
Nie będziesz na moich filmach nagrywał. No i no co mamy robić, widzowie?
Wbijmy sobie ostatni raz tak na Brookhaven.
No jakiś Brookhaven, no.
Jakby tu będzie, zróbcie sobie screena tego, bo tutaj jakby, jakby możecie sobie jakby zatrzymać, jakby, no, jakby, no to będzie legendarne jakby zdjęcie, bo, bo ja, ja już jestem przeszłością na YouTube.
Ojeju. Łączył mi się ten, przepraszam.
No to już jest moja przeszłość.
Prze?
To już po wszystko, przeszłość.
Przeszłość, no. No to ostatni raz.
Patrzcie się tu.
Las. Los. No i selfie. Róbcie. Dobra.
No myślę, że no, nie jest prawie w ogóle smutno. Jakby no po prostu no, nagrywanie filmów na... Jakby ja mogę powrócić nawet, no nie wiem, mogę nawet powrócić jutro, pojutrze, choć wiem, że na pewno przez jakiś okres tygodnia lub nawet dwóch, trzech, pięciu nie będę nagrywał na pewno, no bo chęć do tego się utraciła trochę, bo, bo ja, to zależy od mojej chęci, kiedy ja to mogę nagrać, że na przykład to może się pojawić, nie wiem, za rok, za miesiąc, za, nie wiem, za dzień, za dwa.
No. Widzowie, yy, yy, teraz ja coś powiem do widzów, że...
Zależy.
Widzowie, ja też mogę odejść, bo nie mam z nikim nagrywać, to jest po pierwsze. Po drugie, nie będę robił takich cały czas shortsów, takich nudnych. No i widzowie, ten shortcik, ten mój ostatni z, tej, z Friends, niech ktoś napisze, kogo ktoś chce, bo Ostry przecież powrócił. Przecież Ostry to GOAT!
Czemu ja się tak bujam na tej huśtawce?
Nie wiem, ale...
Czemu? Ej, co jest?
Dobra. Widzowie, to tak naprawdę, naprawdę w sumie, to nie było kłamstwo, to jest serio.
No ja tak szczerze, no lubiłem, ja po prostu to kochałem nagrywać, no ale Teraz zapiszemy sprawę. Czy ja będę się pojawiać w ogóle? Możecie jakby za... no... Czy ja wam odpiszę na moim kanale i to mogło sobie teraz zadać wielu z was, że jakby czy ja będę odpowiadał pod filmami moimi na przykład, że jeżeli napiszecie mi na przykład pod najwyższą wieżą, czy jak pod jakimkolwiek filmem, czy ja wam na to odpowiem. I to jest bardzo dobre pytanie.
Co się dzieje?
I to jest ba- bardzo ważne i bardzo dobre pytanie.
Bardzo się ze mną dzieje!
Jezus Maria. Jakby, no ja...
Uff.
Jeżeli to będzie typu pytanie, kiedy wrócę na przykład, lub, lub nie wiem, kiedy, kiedy się film, kiedy film powróci, jakby będę nagrywał, no to takie pytania, no to może odpowiem, ale najlepiej po prostu zadawać pytania u Frexa, a Frex po prostu nagra film, ja, że ja tutaj tam odpowiadam.
Jakby z YouTube'a teraz o, odszedł, nie? Teraz to coś. I, od, i odpiszę. I znowu ja teraz, yy, co subskrybenci Kacper mogą dolecieć do mnie. Albo w ogóle miałem, jak ktoś lubi, nie? To może zasubskrybować mój kanał. Wiem, że to jest trochę smutne dla naszych widzów. No i widzowie, to tak naprawdę na tyle. No i do zobaczenia.
Do zobaczenia, pa widzowie.
No z tym oto Kacper, zobaczycie się może za miesiąc. Do widzenia.
Dłużej.
No, do widzenia.
Do widzenia, pa widzowie.